Siemka, tutaj Antol i jesteśmy na Przyjacielowicach. Dawno mnie tutaj nie było. Podobno tak myślę, że coś chyba nowego jest. Ja bym się zdziwił, gdyby nie było. Ale teraz chcę z wami zobaczyć sobie... Ale lag był. <laughs> Chcę zobaczyć z wami, kiedy ostatnio ja tutaj byłem. Kiedy ostatnio był film, więc zobaczmy sobie. Jesteśmy teraz w YouTube Studio. Wejdźmy sobie w treści i zobaczmy. Okej, ostatni film, 8 września. Ej, a ja nawet nie zauważyłem tego. Dzisiaj jest równo 2 miesiące. No to idealnie się złożyło. Po prostu super. Po 2 miesiącach. Po 2 miesiącach i zobaczymy, co się zmieniło, bo ja nawet nie wiem. Zobaczymy pierwsze, co zobaczę. Pierwsze co. Widzę tutaj trochę różowego. Nie wiem, czy to jest dobry znak. Okej, obracamy się powoli. I widzę drogę z Sandstone'a, więc po prostu. Okej, dobra. Jest ładnie. Naprawdę. Jest domek mega ładny, sobie zobaczę trochę od góry. O, ładny domek, pięknie. Tutaj taki zielony, o, trochę bardziej taki, tak myślę, wykokszony, bo ma taki dasz pod daszek trochę. Nie wiem, jak to ująć. Kwarc jest pod spodem. To jest jako podłoga? Nie. Jak podłoga są deski normalne. Coś jeszcze tu, dobra, o to mi chodziło. Nie wiem, co to jest. Do tego przejdziemy później. W sensie widać, że to jest domek. Widać to. Tutaj są skrzynki, nie pamiętam, czy ostatnio były skrzynki, czy nie. Nie mam pojęcia i zwierzęta znowu mi lagują grę, więc odsuńmy się stąd. I tak, jeśli teraz zauważyliście dobrze, to zobaczmy. Bum! Double jump. Tylko tak, jak stoisz w miejscu, zobacz, zobacz widzu, jak stoisz w miejscu, to tak mega słabo cię podbija, ale jeśli biegniesz, to mega daleko cię wybija, więc... Co to jest? Przejdźmy się też tam, zobaczmy. I też co to jest? Czerwony, ciemnozielony, pomarańczowy. Zakładam, że to jest sprawa Olka. Tutaj poprawimy mu trochę. Zdziwię się, jeśli nie jest. Nie, może nagrywał jakiś film, bo na obecną chwilę teraz, jak to nagrywam, jeszcze Olek nic nie wrzucił, więc... Nie, ja wychodzę, ja wychodzę. Wyłączę Minecrafta, po prostu mam dość. Nie no, musimy wbić. A właśnie! O, daj suba i strzel w dzwona, widzu. To jest wola Minecrafta. Okej, to jest wola Minecrafta. Ja tego nie zrobiłem. Ani trochę. To Minecraft ci mówi, daj suba i strzel w dzwona, proszę bardzo. Tak naprawdę nie wiem, czy dałeś suba, czy nie, no ale okej, więc żarcik oczywiście, wbijmy z powrotem na serwerek. Ale naprawdę, dlaczego? Po prostu, dlaczego? Dlaczego? No proszę, dlaczego no?
Dziękuję. I co to jest? Ładnie. Nie powiem, że nie. Mega ładnie, tylko nie wiem, co to jest. Czy to jest pralnia, bo to są pralki, czy to jest sklep odzieżowy, nie wiem. A zobaczmy sobie tutaj od góry, jak ładnie to widać. O, jak pięknie. Zrobię aż screena. Piękna pamiątka na obecny dzień. I to chyba tyle z takich nowych rzeczy. Nie wiem, dlaczego tutaj są pojedyncze takie rzeczy, ale okej. Mi tak jakby trochę za mało estetyki w tej drogi. Nie wiem, w tej drodze. Nie wiem, czy to tak powinno się mówić, czy nie, ale po prostu za mało detali jakby. Nie wiem, jak to ująć słowa. A właśnie, co lepsze. Tutaj się nic nie zmieniło. Ja mam tutaj jeszcze 18 subów, a tutaj Olek ma 24. Teraz to się gwałtownie zmieniło. Tak drastycznie. Nie wiem, czy... Widzowie, napiszcie może w komentarzu, bo ja nie umiem zadecydować, czy wy chcecie tą tablicę, tą YouTube'ową sławę, czy nie. Bo będziemy musieli ją aktualizować co jakiś czas, więc jeśli chcecie, to proszę. A teraz tutaj sobie przejdźmy i co to jest? Dlaczego to jest kurczak? Muniu, Jezu. Może jeszcze co? Pimpka zróbcie, co? Zróbcie pimpka. I panią Kicie. Co tutaj się stało? Ja się zastanawiam. Co to jest? Secret Stairs. Dobra, zrobię faworkę Olkowi czy tam komuś i po prostu zrobię to i tyle. O, zrobię faworkę Olkowi. Ładnie. Nie wiem, kogo to jest, nie wiem, dlaczego tutaj się nie otwiera. Ładnie. Tylko mówię, no dawajcie, zróbcie może jeszcze sobie pimpka. Mój domek chyba się zbytnio nie zmienił, prawie nic. Lecz powiem wam, widzowie, bo ja po prostu robię taki film update'owy, bo dawno tutaj nie byłem i akurat dzisiaj są 2 miesiące, więc nie mam żadnych planów na ten film. O, zaczyna być ciemno trochę. Ale jeśli, to jest tylko jeśli, damy radę pod tym filmem dobić 50 łapek, w górę oczywiście, nie w dół, żebyście sobie nie myśleli, to pokażę wam pewien sekretny pokój. Nie jest on w moim domu, na razie nie zdradzę w jakim w ogóle domu, ale jest, po prostu sekretny pokój. Okej. Ja będę musiał sobie sprawdzić później, kiedy to się stało. Dziękuję, Oluś. Dziękuję bardzo. Zachowam sobie tą karteczkę. Ale pójdźmy najpierw spać sobie. Z. No i dzień dobry, nowy dzień, nowy ja. Witam serdecznie. Odłożę sobie tutaj na razie po prostu. Halo. Co jest nie tak? Pokazuję, że mam 5 kresek do góry. Zobaczcie. Co nie? O Jezus. O, tutaj się zrobiło. Przełóżmy to. 31 sierpnia o 20. Zachowam sobie to również. No i chyba tyle. Nic się nie zmieniło tak bardzo. O, trampolinka. Zostały dwie rybki tutaj w akwarium, ale widzę od góry Olek ładnie zrobił. Tylko ja chyba nie doskoczę sobie.
No, chyba nie doskoczę. O, jestem. Dobra. Ładnie tutaj trapdory dodał. Bardzo ładnie Olek. Poprawię to. Ja chcę, żeby to było ładnie po prostu. To robimy i pięknie. Zamykamy, tak jak było. No i tyle. Nie chcę mówić, to by było na tyle, bo jeszcze chciałabym szczerze coś pozwiedzać, ale nic takiego znacznie nie widzę. Może tak, zobaczmy, co z villagerami naszymi. Ała, idę stąd. Ała, zobaczmy. Tutaj dalej są obaj. Przepraszam, że was tak długo trzymam, przepraszam bardzo. Może tak, zamknę was na razie. I skąd, co tutaj robi Grassblock? Ja się zastanawiam. Wiem, widzowie. Pozwiedzamy jeszcze sekundkę i pod sam koniec filmu wejdziemy sobie na kanał Olka i na live'a. I zobaczymy, w którym... Spróbuję znaleźć, w którym momencie on mi dawał tutaj liścik. No już chyba zwiedzać nic nie pozwiedzamy, tak myślę. No co jeszcze, no. Nie mam elytry niestety. Będziemy musieli zrobić film, jak pójdę sobie do NCT po elytrę. Potrzebna mi jest trochę. Teraz tak nie złapię nic, więc po prostu może wejdę sobie na dach domku i tyle. No i co? No tam byliśmy, tu byliśmy, tutaj zaraz może pójdziemy, to jest podobny dom Wojtka, jak dobrze pamiętam. Te dwa domki widzieliśmy. Zobaczymy, czy coś w domku Olka się zmieniło. Tu byliśmy, tu byliśmy, no. Do netheru nie będziemy wchodzić, więc wiaderko, cyk, wejdźmy sobie do Wojtka. Tak wyglądał kiedyś ten dom. O, tu była jeszcze, zobaczcie, ta farma trzciny jeszcze była. A w sumie pokażę wam szybko. Ja tutaj mam jeszcze materiały tutaj, o. Zobaczcie. Jeśli ktoś chce, może sobie wziąć. Nie wiem, czy, jeśli ktoś nie umie, no to możesz sobie znaleźć poradnik. Ja wam nie będę teraz poradnika robiła, ale no takich ja używam itemów. I tyle aż udało mi się zebrać tej trzciny, więc mega profit na moje. Zobaczmy sobie ten domek Wojtka. To jest chyba mega stare, jak dobrze pamiętam. Od Olka prezent możesz teraz robić zdjęcia. Mhm. Bardzo ciekawie. Zobaczmy, cenności, surowce, kundel. O, kundel. Siemka. Przynajmniej nie ma żadnej takiej, wiecie jakiej nazwy, dobrze. No, nic specjalnego. A do góry? Bloki inne, nic. No, zwykły domek po prostu. <laughs> Ale dużo logów teraz zauważyłem. Dużo tutaj logów jest. Pójdźmy sobie jeszcze do domu Olka. Oj. Tutaj ma mega ładnie, szczerze powiem. Bardzo ładnie. Zejdźmy sobie na dół. Co tutaj? Okej. Nie wiem, co to jest, ale dobra. Nie, nic się nie pozmieniało. Tutaj wszystko jest jak jest. Więc no co? Zapewne będzie to krótki film, tak myślę.
Dobra, wiecie co, ja idę z powrotem do swojego domku, bo zaraz normalnie mi skraszuje gra przez te zwierzęta. No i tyle, no. A właśnie, jeszcze miałam pokazać, dostałam od Olka, tutaj, zostawiłem sobie plecaczek, taki zielony, wpasowujący się do mnie. To zdejmę zbrojkę. Założę sobie, o, plecaczek. Tarczę też zdejmę. Plecaczek. Może będę używał, może też nie. Zobaczymy. Odłożone i teraz, no co? Tak jak obiecywałem, przejdźmy do kanału Olka. Okej, i wpiszmy sobie Oleksy. O. Może gdzieś niżej będzie. O, dobra, jest Olek. No, 2 miesiące temu wrzucił film. Nic takiego nowego nie było, tak jak mówiłem. Ale wejdźmy sobie na żywo i spróbujmy znaleźć ten moment, gdzie on mi dawał tą pocztę. Prawdopodobnie wam zrobię timelapse, więc po prostu poszukam. Widzowie, bo chcę tylko coś powiedzieć. Tutaj Olek powiedział, że miał lagi mega mocne przy moim domku oraz może to skutkować wieloma modami i prawdopodobnie będą niektóre usunięte. Jedyne co powiem, powinni się wszyscy domyśleć, stała się kompletnie inna rzecz. Już chyba rozumiecie, o co chodzi. Jeśli zliczę dokładnie, jest jakieś 28, więc po prostu nie mogę. Ja zapomniałam, że wy nie słyszycie tego, co on mówi. Jezu, przepraszam. Już to naprawię, już będziecie słyszeć. Dobra, powinniście słyszeć.
Pójdziemy sobie, <clears throat> pójdziemy wziąć jeszcze, odłożyć z tej.
Ta, słychać, słychać.
Dobra, bierzemy. A to są auto zbierającą trzcinę. I po prostu robił bobodziarkę na jego filmie. Zapraszam Was na jego film. I tak, tutaj postawię.
To nie była bobodziarka, tylko domek dla villagerów. Gdyby była bobodziarka, to było tylko rozmnożenie villagerów, a tam jeszcze jest już prasownia. O, tutaj, tutaj, dobra, oglądamy.
O, nazwę. Dobra, czyli tutaj, nie wiem, tutaj będą ścieżki.
Oglądamy sobie.
Antkowi list wyślemy chyba, wiecie co? Mam tutaj papier i nazwę to i będzie Antek miał wiadomość. O, wiem. Pozdrowienia z live'a. Okej. I wyślemy mu wiadomość. Tylko czy ja mam takie coś do wysyłania wiadomości? Chyba mam. Zobaczę przed domkiem. Tutaj powinno stać... Powinno tutaj stać takie coś, ale nie stoi i to mnie martwi. Dobra, to tak o wyślemy. Nie skrzynkę, tylko wyślemy tak o po prostu to.
A czekaj, a nie mieliśmy tego? Nie wiem. Zaraz zobaczymy i tyle. Po prostu już myślę, że ten film już jest za długi. I tak dla was to będzie timelapse, ale dla mnie to ja już trochę to oglądam, więc... Dobra, to przejdźmy się i zobaczmy. O, już jest noc, aż tak długo to zeszło, że już jest noc. A bez kitu nie ma, a myślałam, że jest przez jakiś czas. To będzie trzeba pocztę zrobić czy coś. Dobra, już koniec tego odcinka, już za długo on trwa, przynajmniej dla mnie za długo. No i tyle. No. Dziękuję za oglądanie wam, jak zwykle. Jeśli wam się film podobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem, aby być na bieżąco. Jeśli chcecie, komentarzyk miły. A ja idę spać, bo już jestem nawet i w Minecrafcie, i w prawdziwym życiu przemęczony, więc po prostu no, <laughs> papa i tyle, idę spać. Wyłącz tą muzykę, daj mi spać!